Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kurka z podwórka. Dzisiaj pokażę wam nowy nabytek, bo byłem w Proszowicach na targu, to jest województwo małopolskie. Ale zanim to, to są kochinki. Zapraszam was do zasubskrybowania i polubienia filmiku. I możecie wpaść też na Instagrama Karzełki Kochiny. A oto nowy nabytek. Jest to kura Marans znosząca brązowe jajka i ta brązowa Green Shell znosząca zielone. Mają one 5,5 miesiąca.